Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic.
Cześć, witam serdecznie na moim kanale YouTube PauliStrongLady. Jak widzicie, zrobiłam sobie śniadanko. No i oczywiście standardowo kawę w takim oto kubeczku z dżdżownicą, raupą, którą mój syn też lubi. No i chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o pewnym temacie, który bardzo gdzieś tam na forach krąży, jak to jest zaaklimatyzować się w Niemczech na samym początku. My przyjechaliśmy pod koniec, pod koniec sierpnia dwa tysiące piętnastego. Kacper miał wtedy rok. No i przyjechaliśmy właściwie do, do Niemiec, zaaklimatyzowaliśmy się w mieszkaniu teścia. W takiej kawalerce małej, co miała trzydzieści pięć metrów. Przyjechaliśmy z większością naszych rzeczy. Dużo mebli, rzeczy musieliśmy zostawić w Polsce, bo nie dało rady tego zabrać samochodem osobowym. No i było tak, że musieliśmy gdzieś się zaaklimatyzować. No i e, tak to e, wyglądało. No i potem nie mieliśmy za dużo właściwie pieniędzy, jak przyjechaliśmy, bo nie wiem, raptem trzysta euro, wiadomo, to się zużyło na różne rzeczy, opłaty, czy do czegoś trzeba było się dołożyć. Mój mąż był troszeczkę wcześniej na firmie, którą potem, jak przyjechaliśmy, zamknął, ponieważ chciał pracować w swoim zawodzie, chciał się uznać również jak ja. No i wyglądało to tak, że mój mąż nie miał trochę za bardzo tak um, szczęścia w tym kierunku, bo jego zawód należał do zawodów niereglamentowanych, czyli jak pracodawca powie, chodź pracuj do mnie, no to tak właśnie jest. Nie ma odpowiedniego urzędu do uznawania jego niereglamentowanego zawodu. Um, U mnie było całkiem inaczej, także odsyłam do filmiku o moim Anerkennungu, czyli uznawaniu dyplomów. Serdecznie zapraszam do obejrzenia i tam opowiadam, jak to było z tym Anerkennungiem. Wracając do tematu, było to tak. E, mieszkaliśmy u teścia dwa miesiące, zanim w ogóle znaleźliśmy mieszkanie. Na początku musieliśmy się zameldować. E, jeśli chcecie Państwo dostać coś z, e, z państwa, czyli e, pierwsza rzecz, jeśli nie pracowaliście, lądujecie na Jobcentrze. Jak pracowaliście rok, no to ro-, lądujecie na Arbeitsamcie. E, w każdym razie na Jobcentrze jest tak, musicie, e, Państwo, jak przyjeżdżacie do Niemiec, przepracowany mieć też rok, bo nie mając nic, e, musicie, musicie wykazać, że jednak coś tam ten, e, język, e, umiecie. Jeśli macie braki w tym języku, wiadomo, Jobcenter wysyła Was na kurs. Ale to jest, e, podstawowa prawda tutaj, bo dużo ludzi pyta, a chcę przyjechać do Niemiec i jak się tu zameldować i tak dalej. E, quasi jak chcecie coś dostać od urzędu, to musicie najlepiej pierwsze dwa tygodnie szybko z-, się zameldować z tym meldunkiem. E, najlepiej idziecie do Jobcentra i możecie w ogóle o coś prosić. E, my szukaliśmy mieszkania w tej, e, tutaj była ta fala tych, e, nalotu, napływu tych uchodźców i było bardzo ciężko o mieszkanie w ogóle od jakiegoś prywatnej, e, osoby, bo dużo było takich, e, związków mieszkaniowych, co trzeba było naprawdę mega dużą kaucję zapłacić. My nie mieli, e, na to za bardzo pieniędzy. E, to jest jedno. Jobcenter nawet sobie nie, nie pozwoliłby na to, żeby jakąś czła-, składkę członkowską sobie, e, płacić. Nie wiem, ile to było, raptem dwa tysiące. To był absurd i trzeba było sobie jakoś gdzieś tam prywatnie po eBayach szukać mieszkania. E, ja powiem tak, za bardzo języka nie umiałam. Umiałam tyle, ile umiałam, bo jak wspominałam, chodziłam tylko rok, e, w Polsce na jakieś tam przypominające coś. E, taki mały kursik raz w tygodniu gdzieś tam, e, bo w szkole gdzieś tam, em, liceum uczyłam się, ale to było dawno temu, bo w większości na studiach miałam angielski. No i przyjechałam z poziomem A, A dwa, ale takim słabym A dwa, bo nie, nie był to komunikatywny tylko w teorii. E, no i musieliśmy się tutaj właśnie zameldować. Druga sprawa była taka, że jak się meldujecie, y, musicie mieć wszystkie dokumenty ze sobą, dowody, paszporty jak leci, e, akty urodzenia przede wszystkim, bo y, jednych o to pytają, innych zaś o to nie pytają, ale my musieliśmy wszystko przedłożyć. E, najlepiej te, pokazać te unijne. E, no i tak, mieszkaliśmy te dwa miesiące u teścia, zanim znaleźliśmy w ogóle jakiekolwiek mieszkanie. No i e, nie mieliśmy za bardzo pieniędzy. Po jakichś, nie wiem, dwóch tygodniach czy iluś tam poszliśmy znowu, no bo powiedzieliśmy, no kurde, no nie mamy za bardzo tych pieniędzy, nie ma, e, nie ma, mąż, mąż nie ma pracy, ja też nie pracowałam, nie było za bardzo jak. No to mm, trochę tam postękaliśmy, no i się Jobcenter zlitował i nam dał czek na trzysta euro. No i bardzo się cieszyliśmy, bo mogliśmy zaspokoić swoje podstawowe potrzeby. E, no i tak, <laughs> powiem a propos tego mieszkania, właśnie to były te trzydzieści pięć metrów, to był pokój z kuchnią, można tak powiedzieć, tam łazienka w tyle.
E, i wszyscy <laughs> spali w tym jednym, w tym jednym, e, pokoju. Mieliśmy naprawdę dużo rzeczy. Większość rzeczy też nie była przywieziona, bo nie byliśmy w stanie tego przywieźć. Czasem przywoziliśmy stopniowo do, potem do nowego mieszkania, które znaleźliśmy. Znaleźliśmy to mieszkanie naprawdę fuksem na eBayu. E, najgorsze było to, że na tym eBayu nie było w ogóle zdjęć tego mieszkania, było tylko ogłoszenie, nie było w ogóle zdjęć. No i tak ryzyk fizyk, dobra, to idziemy. A, fajne, dobra, to bierzemy, nie? E, no i tak do tej pory tu mieszkamy. Z czasem e, nazbieraliśmy, e, że tak powiem, e, z Jobcentrem to jest tak, e, jeśli chodzi o meble, jakiekolwiek wyprawki na pierwsze mieszkanie, to Wam się należy. Z tym, że e, do Jobcentra musicie przedłożyć em, tą e, rzecz taką, że musicie te wszystkie rzeczy mieć używane, najlepiej e, wycena tych rzeczy, em, jakąś konkretną kwotę, no i wtedy Wam przelewa ten Jobcenter na to, na te konto pieniądze. My praktycznie wszystkie rzeczy znajdowaliśmy po eBayach, używane, kto coś miał do wydania, kto coś, nie wiem, stare meble dwudziestopięcioletnie jeszcze tu mamy w kuchni. Resztę rzeczy wprawdzie wymieniliśmy całkiem niedawno, no bo był tu w tym mieszkaniu u nas pęknięcie rury i cała ściana mieliśmy zalaną w dużym pokoju i trzeba było wszystko, całą meblaściankę <laughs> trzeba było wypie- wyrzucić. No i potem stopniowo zaczęliśmy, jak nazbieraliśmy tych pieniążków, bo już pracowaliśmy, e, zaczęliśmy wymieniać te rzeczy. No i e, macie tu, e, powiem tak, na stawki na Jobcenter trzeba się zawsze stawiać, bo potem dostaniecie e, szperę trzy miesiące. E, powiem tak, musicie wszystkie e, wasze decyzje, jeśli coś chcecie od nich, musicie mieć przedłożone dokumenty. Czyli jak chcecie się uznawać tutaj, musicie mieć podstawę, przede wszystkim przetłumaczone wasze świadectwa u tłumacza przysięgłego. To jest bardzo ważne i to u niemieckiego tłumacza przysięgłego albo takiego polskiego, który tutaj w Niemczech ma swoje uprawnienia. Nie róbcie czegoś takiego, że tłumaczycie nagle w Polsce u tłumacza przysięgłego, chociaż to jeszcze idzie, ale nie wiem, jak to będzie akceptowalne tutaj. My zrobili i tak, bo tata akurat miał tam znajomą tłumaczkę przysięgłą z Polski, ona tutaj w Niemczech pracuje i on tam, my właśnie zanieśli te wszystkie dokumenty i nam przetłumaczyła książeczki zdrowia, co macie, najlepiej też przetłumaczyć, czy książeczki szczepień, bo oczywiście ja tego potrzebowałam na praktyki, żeby przetłumaczyć to jak najbardziej, to wtedy jest to uznawalne tutaj.
E, powiem tak, z tym Jobcentrem to też nie było łatwo, były chocki, klocki, bo najpierw były, był kwestia, była kwestia kursu. E, musieliśmy tak znaleźć trzy miejsca, w których moglibyśmy zrobić kurs. E, wszystkie wyceny tych kursów, no i jak to wygląda. No i powiedzieliśmy tak, e, tak jak wspominałam wcześniej, że nas chcieli rozdzielić w tym pierwszym filmiku, odwołuję się do filmiku, gdzie e, mieliśmy ten filmik z trasy i opowiadaliśmy, o, pokazywaliśmy właściwie okolice, gdzie tutaj mieszkamy, e, autem jechaliśmy z naszym dzieckiem. Także odsyłam do pierwszego, e, no właściwie do pierwszego filmiku, który tutaj mamy na kanale. E, tam właśnie mieliśmy robić kurs, ale chcieli nas rozdzielić, no i wtedy potem poszliśmy na Bergisch Gladbach na ten, na ten kurs, co był codziennie do godziny dwunastej, także mogliśmy automatycznie nasze dziecko odebrać od e, pani, która się nim opiekowała, od tej, e, z tego jakby ala żłobka. E, no i e, przede wszystkim, jeśli tutaj chcecie e, swoje dziecko dać do żłobka, to są takie żłobki, właściwie powstają teraz te większe żłobki przy przedszkolach i to jest w przedszkolach, że dzieci mają e, prawo do tego, że te małe dzieci poniżej trzeciego roku życia mają prawo te, uczyć się w tym przedszkolu, a to są w większych miastach takie przedszkola. E, tutaj ma mniejsze dzieci to tak od dwóch do przedszkola idą. E, e, te poniżej dwóch idą do Tagespflege, czyli takiej osoby, która taki ala mały żłobek, gdzie nie wiem, jest jedna pani, pięcioro dzieci, robi to u siebie w mieszkaniu i tak to wygląda. No i przede wszystkim jak idziecie takie coś załatwiać, pierwsze kroki kierujecie do Jugendamtu, Jugendamt sprawdza, ile macie zarobku i na, te, na tej podstawie płacicie, płacicie za tą opiekę tutaj, bo obojętnie czy idziecie do, do żłobka, czy idziecie do przedszkola, musicie za to płacić. Oczywiście jak jesteście na tym Jobcentrze, idziecie z tym do właściwie do Sozialamtu potem, gdzie jest tak zwany Bildung i Teilhabe i tam możecie przykładowo złożyć wniosek na dofinansowanie do wycieczki, dofinansowanie do jedzenia przede wszystkim. No i tak to by tu, by to wyglądało. Powiem tak, świad-, świadczenia tu są przeliczane na osobę, dodatkowe pieniądze dostajecie tylko na gaz, prąd musicie sobie sami zapłacić. E, także jeśli chodzi o nadpłatę do podatku, czyli w całym rozliczeniu rachunku, jak macie ten cały czynsz, to dostajecie potem od tego, co, nam, co Wam wynajmuje mieszkanie, rachunek kolejny i musicie z tym iść do Jobcentra, żeby Wam zapłacił tą różnicę, czyli tę nadpłata tych kosztów, które Wam powstały w ciągu roku, bo nie jest w stanie w czynszu ten um, obliczyć, ile to tak naprawdę będziecie zużywać przykładowo wody, czy za wywóz śmieci, jak podatek będzie wyglądać od gruntu. Także od waszych metrów też będziecie płacić podatek. No i tutaj wygląda to tak, że wiadomo, meldując mieszkanie, musicie jeszcze iść umowę tam z tym gazem zawrzeć, czymkolwiek macie ogrzewane. Jeśli macie na gaz, idziecie do tego dostawcy okolicznego i robicie umowę i on Wam dostarcza ten, ten gaz do mieszkania. E, co mogę jeszcze powiedzieć? E, kwestie, no mieliśmy bardzo dużo stawek, e, kwestie kursu, za każdym e, momentem tego kursu musieliśmy zamknięciem, przykładowo po egzaminie musieliśmy znowu iść do Jobcentra, za kolejny ala semestr zapłacić, czyli musieliście wykazać to, że zrobiliście ten, ten egzamin, te świadectwo musieliście przedłożyć, no i on Wam dawał dalej ten, ten kurs. My mieliśmy taki argument, bo on za bardzo nie, nie chciało im się dawać drogiego kursu, ale mieliśmy ten argument, że ten kurs jest codziennie, a nie jak, tak jak w innych co drugi albo nie wiem, raptem dwa razy w tygodniu, bo może być tak, jeśli chcecie się dobrze nauczyć niemieckiego, musicie robić ten kurs codziennie. A propos kursu i innych rzeczy opowiem w następnym filmiku, jeśli będzie chodzi o Niemcy, z jakich podręczników się mniej więcej uczyliśmy, także mogę Wam pokazać, nasunąć cośkolwiek i polecić Wam jakieś podręczniki do nauki języka niemieckiego, bo są naprawdę, stwierdzam, bardzo dobre. To co w Polsce niektóre te podręczniki są, za przeproszeniem, dupę rozszczać i z tego więcej dużo się nauczycie tematycznie, są bardzo dobrze rozbudowane, nie są tanie, ale oczywiście za książki ma płacić Jobcenter. Ehm, powiem tak, jeśli chodzi o sprawy Jobcentra, jest możliwość tutaj raz w tygodniu iść na tak zwaną tafel, czyli jest takie coś jak wydawka żywności. Ta żywność jest albo blisko przed końcem terminu ważności, czasami się zdarza, że jest po terminie, ale to nie ma znaczenia, bo dużo rzeczy jest w lodówkach przechowywanych yy, i gdzieś tam naprawdę to nam bardzo dużo pomogło, bo nie musieliśmy iść yy, robić w większości zakupów, zawsze mieliśmy świeże owoce, zawsze. Jedynie czego tam nie ma, to nie ma mięsa. Jeśli chodzi o produkty stałe, typu, nie wiem, jakiś ym, sos pires, czasami się zdarzyło. Głównie warzywa dawali, bardzo dużo warzyw y, dawali tamtego czasu i mieliśmy naprawdę... Pierwsze wydawki to były, no nie wiem, no dwie reklamówki, jeden wózek ciągliśmy.
No i, no i byliśmy zadowoleni z tego, bo nas to odciążyło finansowo. Taka jest właśnie tutaj pomoc, ale jak mówię, musicie mieć tu przepracowany, y, wszyscy ci, co są obcokrajowcy, muszą mieć przepracowany rok, ponieważ jeśli Wam tego brakuje, e, będziecie musieli e, potem oddawać te pieniądze, e, czego bym nie życzyła, bo mieliśmy sytuację, gdzie mieliśmy przejście z tego, z tego y, socjalu, jakby z tego Jobcentra na pracę i musieliśmy taki, mieliśmy taki y, moment, gdzie y, zaczęliśmy pracować, ale jeszcze nie mieliśmy pieniędzy na kolejny miesiąc, no i braliśmy z tego Jobcentra. No i potem był moment, gdzie dostaliśmy wypłaty i to jakby na ten dany miesiąc mieliśmy za dużo pieniędzy według Jobcentra i musieliśmy to oddać. No i oddawaliśmy to potem w ratach, także tu nie ma tego problemu. Właściwie nie odczuliśmy tego na pierwszy rzut tak e, diametralnie. Pozwoliliśmy sobie to rozłożyć na raty i jakoś to spłaciliśmy, także e, jeśli chodzi tutaj właśnie o przedszkole, tak jak mówię, e, później z, od pani e, tej Tagesmuty e, zapisaliśmy Kacpra do przedszkola, tu nie ma z tym problemu. Jak najwcześniej meldujcie Państwo dziecko do przedszkola, tu jest, e, nie wiem, kobieta jest w ciąży, szukajcie od razu placu, bo go nie dostaniecie. E, jest dziecko u Tagesmuty, już rok wcześniej plac meldujcie, bo czasami się zdarza, tylko w ogóle tego placu nie, nie dostaniecie, będziecie musieli dziecko wozić gdzieś nie wiadomo gdzie, hen hen. Przykładowo nie macie auta, musicie wozić autobusem z, jeszcze z jakiegoś Piździejewa, no to nie polecam, e, także jak najwcześniej zameldować przez portal e, Little Build. E, tutaj w N R W to działa, to jest właśnie taki portal do meldowania dzie- dzieci w przedszkolach i tam poszczególne przedszkola przedstawiają swoje, jak funkcjonują rzeczy i tak dalej. Wcześniej można przyjść na hospitację, obejrzeć sobie, jak to przedszkole wygląda, porozmawiać z tymi paniami, także są bardzo miłe i uczynne, nie będziecie narzekać, są naprawdę dobre warunki w tych przedszkolach. Oczywiście moje dziecko autystyczne i tutaj zmiana przedszkola była w tym, tak jak odsyłam do filmiku Początki autyzmu i tam opowiadam właśnie, jak to było z przedszkolem. Co jeszcze tutaj możecie dostać? No chyba by było na tyle. Powiem tak, są momenty, gdzie przykładowo, nie wiem, taka porada. Są momenty, gdzie ktoś, jedna osoba pracuje, druga raczej nie pracuje. Tak jak w moim przypadku. Ja miałam N R K, ja robiłam praktykę, E, mój mąż pracował, bo miałam okres, gdzie nagle e, musiałam się uznawać. No i nie zarabiałam za bardzo, dostałam tylko takie groszowe sprawy na bilet i tak dalej. No i pierwszy ten semestr, tak jak powiedziałam, w tym jednym filmiku miałam zapłacony, ale mój mąż y, pracował w tamtym czasie i ten, ten, ten y, już wtedy nie byliśmy na tym Jobcentrze, to musicie iść złożyć um, wniosek na tak zwany Wohngeld, czyli dofinansowanie do mieszkania. Oni Was obliczają, jak to wygląda w danym roku podatkowym, czy w, w tym danym roku, ile mieliście e, dochodu i na tej podstawie dostajecie dotację. E, bo ja osobiście nie mogłam być na Jobcentrze, no bo mój mąż pracował i tak to wygląda, jeśli jedna osoba wyskakuje do pracy, nie idziecie do Jobcentra, tylko e, na Wohngeld, jeśli się uznajecie, czy dostajecie cokolwiek. E, no i jak już jesteście na tym Wohngeldzie, nie możecie prosić Jobcenter, żeby wam płacili właśnie za ten, za ten drugi semestr, bo przykładowo u mnie było tak, że nie mogłam płacić za ten drugi semestr, ten Jobcenter nie mógł za to płacić, tylko ja musiałam już z własnej kieszeni wyłożyć, ale to już nie było problemu, wiadomo, no bo jakieś tam pieniążki się uzbierało i byliśmy w stanie to zapłacić. Także dużo pomocy jest, wiadomo, to się wiąże z pewnymi kosztami na początku, konsekwencjami. Nie stawicie się, macie szperę trzy miesiące, nie dostaniecie pieniędzy ani nic. No i powiem tak, załatwianie mebli, tak powtarzam, używane tylko meble, wtedy Wam to Jobcenter zaakceptuje. Nawet powiedzieli nam raz tak, nie możecie kupić nawet nowej patelni, czy nawet jakby patelnia kosztowała dwadzieścia euro, to by było totalnie za drogo, także e, powiem tak, e, pewne rzeczy musieliśmy sobie sami kupić, sami załatwić, nie wiem, używane, jak były groszowe sprawy, chodziliśmy do takiego sklepu z rzeczami używanymi typu Fundus i tam były naprawdę rzeczy w przystępnej cenie. E, pierwsze talerze, jakiekolwiek kubki, rzeczy kupiliśmy właśnie tam, to, e, to właśnie na tyle by było. Jak, e, jak tutaj chcecie właśnie w tym kierunku iść i się tu zaaklimatyzować, polecam. Macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, polecajcie mój kanał PauliStrongLady, zapraszam do komentowania, subskrypcji przede wszystkim i dajcie kciuk w górę, bo to jest bardzo ważne dla nas, dla rozwoju naszego kanału, żeby Was tutaj wspierać w tych sprawach tutaj urzędowych niemieckich oraz w sprawach dotyczących autyzmu, ponieważ tutaj żyjemy, tutaj żyjemy nawet z tym chorym dzieckiem i e, miło, że jesteście ze mną. Także do zobaczenia, do następnego, cześć!